Konstrukcją kamery. W ciągu ostatnich 30 lat do brytyjskiego Ministerstwa Obrony trafiło ponad 8 tysięcy zgłoszeń o spotkaniach z UFO. Około 5%, czyli 400 spraw, jest nadal niewyjaśnionych. Nick Pope pracuje w ministerstwie.
The thing to stress is that 95%, I would say, of the reports that we get can be very easily explained.
Warto podkreślić, że dla 95% zgłoszeń, jakie do nas trafiają, bardzo łatwo znajdujemy wytłumaczenie i to wytłumaczenie proste.
There is probably a hard core of about 5% which appear to defy explanation, and of course we keep an open mind on them.
Pozostaje 5%, których nie udało nam się jeszcze wyjaśnić i wciąż nad nimi pracujemy.
But having said that, it doesn't mean that because something appears to defy explanation that in fact it couldn't be explained the very next day.
To, że nie udało nam się ich jeszcze wytłumaczyć, nie oznacza oczywiście, że nie da się ich wytłumaczyć w przyszłości, może nawet jutro.
Recently we've had an airship operating over the UK.
Ostatnio nad Wielką Brytanią latał sterowiec oświetlony od środka.
That's been brightly illuminated from the inside.
Gdy przyjrzeć się z bliska, widać, że to sterowiec.
Now when you see it from close up, it's very obviously an airship. When you see it from a long distance away, it just looks like a very bright cigar-shaped object.
Ale z daleka to tylko świecące cygaro i dlatego ludzie sądzili, że widzą właśnie UFO.
And of course that has generated an awful lot of UFO reports.
A jednak wielu zgłoszonych przypadków nadal nie daje się racjonalnie wytłumaczyć. W pobliżu Ottawy kilkanaście osób spostrzegło obiekt widoczny po prawej stronie. Kanadyjska policja konna stwierdziła, że był to śmigłowiec Sikorski. Ale kanadyjski Departament Obrony stwierdził, że w owym czasie nie było tam żadnych śmigłowców. W Oxfordshire podczas kręcenia programu dla rolników ekipa telewizyjna zauważyła nad polami jakiś dziwny obiekt.
Well, first of all, we saw what appeared to be a very large vapor trail, much thicker than the normal vapor trails.
Najpierw ujrzeliśmy bardzo grubą smugę pary, znacznie grubszą niż zwykle.
And when this vapor trail finished, it stopped at a straight line, as opposed to fading out.
Nagle z tej smugi wystrzelił jakiś obiekt. Bez wątpienia miał on okrągły kształt, był pomarańczowo-żółty.
The object, which was obviously circular and of an orange-yellow colour, seemed to stop very slowly, and then very quickly, out of frame, went so quick you just couldn't follow it.
Zwalniał, ale tylko po to, żeby za chwilę znowu wystrzelić z ogromną prędkością. Jego ruchy były tak gwałtowne, że nie mogłem nadążyć za nim kamerą, po prostu wylatywał mi z kadru.
It seemed to be an amazing speed it was.
Prędkość, jaką osiągał, była zdumiewająca.
Well, first of all, it was the vapor trail, which seemed to suddenly appear.
Najpierw zupełnie niespodziewanie pojawiła się gęsta smuga pary.
The line in the sky before the vapor trail actually appeared was also visible, so it looked as though it must have passed overhead without us noticing it at all.
Wydawało się, że cokolwiek to było, przeleciało, zanim zdążyliśmy to zauważyć. Wkrótce okazało się, że możemy dojrzeć wirujący pomarańczowy obiekt,
But then the vapor trail itself was, may I say, sort of curly, as though the object that was leaving it was in fact spinning.
obiekt, za którym ciągnęła się smuga pary.
Then looking at the object itself, you could see with the naked eye that it was in fact spinning and orange and round.
Ponad 3500 zgłoszeń o kontakcie z UFO pochodzi od cywilnych i wojskowych pilotów. Ludzi takich jak pułkownik Fletcher Prouty, który w latach 50. dowodził eskadrą stacjonującą w Tokio. Był jednym z pięciu założycieli północnoamerykańskiego systemu obrony powietrznej.
My aircraft were in the sky over half the world regularly all the time.
Każdego dnia moje samoloty latały prawie po całym świecie.
And one day I got a top secret memorandum delivered from the White House, from the headquarters of the Air Force.
Któregoś dnia dostaliśmy tajne dokumenty z Waszyngtonu i z dowództwa sił lotniczych. W dokumentach tych przypominano o obowiązku zgłaszania każdego spotkania z niezidentyfikowanym obiektem latającym.
And it ordered me to tell my crews that if ever they saw an object that was unidentified, they were to report it to me.
Zbieraniem raportów od załóg samolotów i wysyłaniem ich do dowództwa w Pentagonie właśnie miałem zająć się ja, osobiście.
I was to set them down and take their depositions, sworn statements, and then mail them to a certain office in the Pentagon. And one day, one of my crews on a flight from Honolulu to Tokyo saw something that they had to report.
Pewnego dnia załoga samolotu lecącego z Honolulu do Tokio zauważyła coś dziwnego.
And they walked in my office that morning, and the captain of the crew was an old acquaintance of mine.
Załoga i kapitan, który był moim dobrym znajomym,
He said, "Colonel, I'm really a little embarrassed today."
powiedział, że jest mu przykro, ale będę miał przez niego mnóstwo papierkowej roboty.
He said, because we're going to get involved in a lot of paperwork.
Okazało się, że zeszłej nocy, lecąc między Midway a Tokio, widzieli dziwny obiekt, który towarzyszył im przez godzinę.
He said, we saw an unidentified object flying beside our aircraft for over an hour last night between Midway and Tokyo.
Na pokładzie samolotu było 60 pasażerów, a więc sprawy nie dałoby się zatuszować.
We had 60 passengers aboard. There's no way we can say that it wasn't seen and wasn't there.
No co było robić?
So I had 12 men in the crew. I had set aside 12 rooms with 12 interrogators.
Załoga liczyła 12 ludzi, przygotowałem więc 12 pokoi i wezwałem 12 oficerów, którzy przesłuchali członków załogi i zapisali ich zeznania.
We had them write the stories down, what they saw. I packaged that all up and sent it to the headquarters Air Force. Never heard another word from it.
Zeznania zapakowałem i wysłałem do dowództwa. O tej sprawie nie usłyszeliśmy już potem ani słowa. W Stanach Zjednoczonych materiały dotyczące UFO są nadal utajnione. To dziedzictwo zimnej wojny, a jednak w Rosji sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Mogliśmy porozmawiać z generałami, którzy bardzo chętnie opowiadali o swoich doświadczeniach, udzielali informacji na temat badań naukowych prowadzonych w związku z UFO. Obecnie każdego miesiąca do władz i grup entuzjastów napływają setki sygnałów o pojawieniu się UFO. Podczas gdy rosyjska ekipa filmowa kręciła teledysk, tłum zauważył dziwny obiekt nad centrum Tbilisi.
Несколько мил от нас собрались и стали наблюдать.
W Moskwie oficer KGB wraz z rodziną sfilmował grupę świecących obiektów. Jednak do niedawna ludzie bali się wspominać o UFO, nie mówiąc już o publikowaniu takich zdjęć. Przez całe lata komunistyczne władze uniemożliwiały wymianę informacji na temat UFO.
Dziś major lotnictwa Borys Surikow po raz pierwszy będzie mógł opowiedzieć o UFO, które zobaczył podczas II wojny światowej.
Угроза возгорания самолета. Это было реально, потому что самолет...
Borys mówił, że gdy podleciało bliżej, cały samolot został naelektryzowany. Groziła eksplozja paliwa. Postanowił pozbyć się bomb, a jednak po powrocie do bazy z obawy przed karą zgłosili, że zrzucili je na cel.
Вот примерно так форма его была.
Miało to taki kształt.
Вот здесь огненная струя, здесь вот эта более красная часть, носовая часть светлая.
Otaczała je poświata płomieni. Środek był czerwony, na brzegach było nieco jaśniejsze.
И огромная скорость, и свечение вокруг, как будто бы вот с чем можно, вот зорницы бывают вот в природе, вот такого типа локально.
Leciało z olbrzymią prędkością, zapalając powietrze. Wyglądało jak miniaturowy zachód słońca.
Но в центре вот такой непонятный летательный аппарат.
W centrum unosił się jakiś obiekt.
Это совершенно не похоже на взрыв зенитного снаряда.
Nie była to eksplozja pocisku, bo eksplozja pocisku artylerii przeciwlotniczej przecież nie ma takiej średnicy.
Там тоже в диаметре там вспышка на 10 метров в диаметре.
Ten obiekt był większy od naszego Burana i Energii.
И все, здесь было больше. Это длиннее, чем наш Буран и Энергия.
Był chyba dwa razy większy.
Они примерно так наполовину, мне представляется. Но трудно сейчас, ведь прошло много времени.
Nie przypominał niczego, co zbudowaliśmy, albo co zbudowali Amerykanie.
Но это не тот тип, который вот у нас в космос ходил и наши.
Zdarzeniem, które zupełnie zmieniło sposób myślenia radzieckich wojskowych na temat UFO, miało miejsce 20 września w Pietrozawodsku na granicy fińsko-radzieckiej. Około 4 rano 170 świadków, w tym 20 żołnierzy i policjantów, widziało duży, świecący jasnym światłem obiekt. Unosił się nad miastem przez 15 minut. Potem odleciał w stronę Finlandii. W sumie widziano go na dużym obszarze przez 4 godziny. Pułkownik Borys Sokołow stanął na czele komisji, która prowadziła śledztwo.
То, значит, в
Czytając później raport,
нескольких сотнях километров от Петрозаводска на границе.
dowiedziałem się, że duży oddział wojska widział ten obiekt w odległości 700 kilometrów od Pietrozawodska.
Значит, это явление наблюдалось большой группой военнослужащих во время развода караула. Вот, и попытки их сообщить, значит, о том, что они наблюдают нечто экстраординарное, по команде не увенчались успехом, потому что ни одних центров связи, они располагали, значит, телефонной кабельной линией, значит, радиорелейной и коротковолновой, значит, не работали И, значит,
I kiedy próbowali o tym powiadomić dowództwo, telefonicznie albo przez radio, okazało się, że łączność nie działa. Całe zdarzenie trwało kilka godzin i gdy obiekt odleciał, łączność nagle zaczęła znowu działać.
но после того, когда это явление, наблюдаемое в течение нескольких часов в Петрозаводске, а здесь оно наблюдалось несколько меньше, оно исчезло, то связь восстановилась.
To zdarzenie zaniepokoiło wojskowych.